Kolekcja Martynka. Przyjaciółka twojego dziecka. Dziewczynki na całym świecie kochają Martynkę. Najnowsza kolekcja De Agostini to wspaniałe opowieści ilustrowane pięknymi i pobudzającymi wyobraźnię rysunkami. Książeczki o Martynce podkreślają znaczenie przyjaźni i solidarności. Budzą ciekawość świata. Zachęcają do aktywności. Dziewczynka uczy się pływać, jeździć konno, gotować, tańczyć. Troszczy się o zwierzęta, sprząta, przygotowuje niespodzianki dla najbliższych. Pokazuje, jak być szczęśliwym i jak radzić sobie z problemami. Poznaj wszystkie przygody Martynki. Ciepłe i zabawne opowieści, zachwycające ilustracje, książki pełne radości i pozytywnych emocji. Zbierz wyjątkową kolekcję i odkrywaj świat razem z Martynką i jej ukochanymi zwierzątkami. Numer pierwszy tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, już w kioskach. De Agostini.